Hej, witajcie w nowym filmie. Witam Was na kanale Dziennik Promocji. Cieszę się, że znów możemy zobaczyć się na tym kanale. W Polsce liczba sklepów wynosi około trzysta siedemdziesiąt tysięcy placówek. Możemy znaleźć nie tylko sklepy spożywcze, ale również sklepy specjalistyczne, markety budowlane, drogerie, dyskonty, hipermarkety, supermarkety i wiele innych. Każdy z tych sklepów kusi nas swoim asortymentem oraz prześcigają się one w różnego rodzaju promocjach, które zawierają w kolorowych, przejrzystych i przyjaznych dla oka gazetkach promocyjnych. Gazetki promocyjne są zbiorem atrakcyjnych oraz konkurencyjnych ofert promocyjnych. Dziś chcę Wam pokazać jedną z takich gazetek. A dziś zajmiemy się siecią sklepów Znaleźć możemy produkty z wielu kategorii, takich jak artykuły spożywcze, kuchnia, dom i ogród, elektronika, warsztat i auto, sport, zdrowie, hobby i dziecko.
Lidl.
Promocją objęte jest wiele artykułów z wyżej wymienionych działów. Na promocji znaleźć możemy poszczególne produkty z grup, które wymieniłam wyżej. I tak mamy nabiał, taki jak mleko, masło, sery, jogurty, desery mleczne i inne przetwory mleczne, mięso oraz różnego rodzaju wędliny, ryby oraz ich różne wersje, mrożone w konserwach, w słoikach, słodycze. I tutaj oferta jest naprawdę bogata. Od czekolad po cukierki, aż po ciasta. Produkty mrożone od warzyw po ryby oraz dania gotowe, zarówno te mrożone w słoikach oraz różnego rodzaju konserwy. Promocja również obejmuje pieczywo, chleby, bułki, drożdżówki, pączki. Obejmuje również warzywa, owoce, produkty suche, czyli kasze, ryże, makarony, kawy, herbaty. Możemy również znaleźć na promocji produkty do prania, produkty higieniczne, takie jak szampony, mydła, płyny do kąpieli, pastę do zębów. Taniej również możemy kupić kwiaty, alkohole, słodkie napoje, napoje gazowane, soki oraz słone przekąski. Weganie oraz wegetarianie również znajdą coś dla siebie, tak samo jak i właściciele czworonogów oraz rodzice. Dodatkowo oferuje tygodnie tematyczne. W wybranym tygodniu w Biedronce możemy znaleźć produkty iberyjskie, azjatyckie, greckie, słowackie, włoskie i wiele, wiele innych produktów, które są charakterystyczne dla innych państw Europy i nie tylko. Dodatkowo chcę Was poinformować, że na tym kanale możecie znaleźć gazetki promocyjne innych sklepów. Na tym kanale znajdują się gazetki takich sklepów jak Intermarché, Netto, Kaufland, Lidl, Aldi, Hebe, Delikatesy Centrum, Dino, Stokrotka, Rossmann, Pepco oraz Kik. Więc Zachęcam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych sklepów, które Wam wcześniej wymieniłam. Znajdziecie je oczywiście w playlistach. Każda playlista jest podpisana, więc jak macie ochotę, to zapraszam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych innych sklepów.
Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oraz że gazetka promocyjna, którą zobaczyliście, pozwoli Wam zaoszczędzić trochę gotówki. Do następnego! Pa!
Hej, witajcie w nowym filmie. Witam Was na kanale Dziennik Promocji. Cieszę się, że znów możemy zobaczyć się na tym kanale. W Polsce liczba sklepów wynosi około trzysta siedemdziesiąt tysięcy placówek. Możemy znaleźć nie tylko sklepy spożywcze, ale również sklepy specjalistyczne, markety budowlane, drogerie, dyskonty, hipermarkety, supermarkety i wiele innych. Każdy z tych sklepów kusi nas swoim asortymentem oraz prześcigają się one w różnego rodzaju promocjach, które zawierają w kolorowych, przejrzystych i przyjaznych dla oka gazetkach promocyjnych. Gazetki promocyjne są zbiorem atrakcyjnych oraz konkurencyjnych ofert promocyjnych. Dziś chcę Wam pokazać jedną z takich gazetek. A dziś zajmiemy się siecią sklepów Znaleźć możemy produkty z wielu kategorii, takich jak artykuły spożywcze, kuchnia, dom i ogród, elektronika, warsztat i auto, sport, zdrowie, hobby i dziecko.
Lidl.
Promocją objęte jest wiele artykułów z wyżej wymienionych działów. Na promocji znaleźć możemy poszczególne produkty z grup, które wymieniłam wyżej. I tak mamy nabiał, taki jak mleko, masło, sery, jogurty, desery mleczne i inne przetwory mleczne, mięso oraz różnego rodzaju wędliny, ryby oraz ich różne wersje, mrożone w konserwach, w słoikach, słodycze. I tutaj oferta jest naprawdę bogata. Od czekolad po cukierki, aż po ciasta. Produkty mrożone od warzyw po ryby oraz dania gotowe, zarówno te mrożone w słoikach oraz różnego rodzaju konserwy. Promocja również obejmuje pieczywo, chleby, bułki, drożdżówki, pączki. Obejmuje również warzywa, owoce, produkty suche, czyli kasze, ryże, makarony, kawy, herbaty. Możemy również znaleźć na promocji produkty do prania, produkty higieniczne, takie jak szampony, mydła, płyny do kąpieli, pastę do zębów. Taniej również możemy kupić kwiaty, alkohole, słodkie napoje, napoje gazowane, soki oraz słone przekąski.
Weganie oraz wegetarianie również znajdą coś dla siebie, tak samo jak i właściciele czworonogów oraz rodzice. Dodatkowo oferuję tygodnie tematyczne. W wybranym tygodniu w Biedronce możemy znaleźć produkty iberyjskie, azjatyckie, greckie, słowackie, włoskie i wiele, wiele innych produktów, które są charakterystyczne dla innych państw Europy i nie tylko. Dodatkowo chcę Was poinformować, że na tym kanale możecie znaleźć gazetki promocyjne innych sklepów. Na tym kanale znajdują się gazetki takich sklepów jak Intermarché, Netto, Kaufland, Lidl, Aldi, Hebe, Delikatesy Centrum, Dino, Stokrotka, Rossmann, Pepco oraz Kik. Więc zachęcam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych sklepów, które Wam wcześniej wymieniłam. Znajdziecie je oczywiście w playlistach. Każda playlista jest podpisana, więc jak macie ochotę, to zapraszam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych innych sklepów.
Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oraz że gazetka promocyjna, którą zobaczyliście, pozwoli Wam zaoszczędzić trochę gotówki. Do następnego, pa!
Hej, witajcie w nowym filmie. Witam Was na kanale Dziennik Promocji. Cieszę się, że znów możemy zobaczyć się na tym kanale. W Polsce liczba sklepów wynosi około trzysta siedemdziesiąt tysięcy placówek. Możemy znaleźć nie tylko sklepy spożywcze, ale również sklepy specjalistyczne, markety budowlane, drogerie, dyskonty, hipermarkety, supermarkety i wiele innych. Każdy z tych sklepów kusi nas swoim asortymentem oraz prześcigają się one w różnego rodzaju promocjach, które zawierają w kolorowych, przejrzystych i przyjaznych dla oka gazetkach promocyjnych. Gazetki promocyjne są zbiorem atrakcyjnych oraz konkurencyjnych ofert promocyjnych. Dziś chcę Wam pokazać jedną z takich gazetek. A dziś zajmiemy się siecią sklepów Znaleźć możemy produkty z wielu kategorii, takich jak artykuły spożywcze, kuchnia, dom i ogród, elektronika, warsztat i auto, sport, zdrowie, hobby i dziecko.
Lidl.
Promocją objęte jest wiele artykułów z wyżej wymienionych działów. Na promocji znaleźć możemy poszczególne produkty z grup, które wymieniłam wyżej. I tak mamy nabiał, taki jak mleko, masło, sery, jogurty, desery mleczne i inne przetwory mleczne, mięso oraz różnego rodzaju wędliny, ryby oraz ich różne wersje, mrożone w konserwach, w słoikach, słodycze. I tutaj oferta jest naprawdę bogata. Od czekolad po cukierki, aż po ciasta.
Produkty mrożone od warzyw po ryby oraz dania gotowe, zarówno te mrożone w słoikach oraz różnego rodzaju konserwy. Promocja również obejmuje pieczywo, chleby, bułki, drożdżówki, pączki. Obejmuje również warzywa, owoce, produkty suche, czyli kasze, ryże, makarony, kawy, herbaty. Możemy również znaleźć na promocji produkty do prania, produkty higieniczne takie jak szampony, mydła, płyny do kąpieli, pastę do zębów. Taniej również możemy kupić kwiaty, alkohole, słodkie napoje, napoje gazowane, soki oraz słone przekąski. Weganie oraz wegetarianie również znajdą coś dla siebie, tak samo jak i właściciele czworonogów oraz rodzice. Dodatkowo oferuję tygodnie tematyczne. W wybranym tygodniu w Biedronce możemy znaleźć produkty iberyjskie, azjatyckie, greckie, słowackie, włoskie i wiele, wiele innych produktów, które są charakterystyczne dla innych państw Europy i nie tylko. Dodatkowo chcę Was poinformować, że na tym kanale możecie znaleźć gazetki promocyjne innych sklepów. Na tym kanale znajdują się gazetki takich sklepów jak Intermarché, Netto, Kaufland, Lidl, Aldi, Hebe, Delikatesy Centrum, Dino, Stokrotka, Rossmann, Pepco oraz Kik. Więc zachęcam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych sklepów, które Wam wcześniej wymieniłam. Znajdziecie je oczywiście w playlistach. Każda playlista jest podpisana, więc jak macie ochotę, to zapraszam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych innych sklepów.
Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oraz że gazetka promocyjna, którą zobaczyliście, pozwoli Wam zaoszczędzić trochę gotówki. Do następnego, pa!
Hej, witajcie w nowym filmie. Witam Was na kanale Dziennik Promocji. Cieszę się, że znów możemy zobaczyć się na tym kanale. W Polsce liczba sklepów wynosi około trzysta siedemdziesiąt tysięcy placówek. Możemy znaleźć nie tylko sklepy spożywcze, ale również sklepy specjalistyczne, markety budowlane, drogerie, dyskonty, hipermarkety, supermarkety i wiele innych. Każdy z tych sklepów skusi nas swoim asortymentem oraz prześcigają się one w różnego rodzaju promocjach, które zawierają w kolorowych, przejrzystych i przyjaznych dla oka gazetkach promocyjnych. Gazetki promocyjne są zbiorem atrakcyjnych oraz konkurencyjnych ofert promocyjnych. Dziś chcę Wam pokazać jedną z takich gazetek. A dziś zajmiemy się siecią sklepów Lidl. Znaleźć możemy produkty z wielu kategorii, takich jak artykuły spożywcze, kuchnia, dom i ogród, elektronika, warsztat i auto, sport, zdrowie, hobby i dziecko. Promocją objęte jest wiele artykułów z wyżej wymienionych działów.
Na promocji znaleźć możemy poszczególne produkty z grup, które wymieniłam wyżej. I tak mamy nabiał, taki jak mleko, masło, sery, jogurty, desery mleczne i inne przetwory mleczne, mięso oraz różnego rodzaju wędliny, ryby oraz ich różne wersje, mrożone w konserwach, w słoikach, słodycze. I tutaj oferta jest naprawdę bogata. Od czekolad po cukierki, aż po ciasta. Produkty mrożone od warzyw po ryby oraz dania gotowe, zarówno te mrożone w słoikach oraz różnego rodzaju konserwy. Promocja również obejmuje pieczywo, chleby, bułki, drożdżówki, pączki. Obejmuje również warzywa, owoce, produkty suche, czyli kasze, ryże, makarony, kawy, herbaty. Możemy również znaleźć na promocji produkty do prania, produkty higieniczne, takie jak szampony, mydła, płyny do kąpieli, pastę do zębów. Taniej również możemy kupić kwiaty, alkohole, słodkie napoje, napoje gazowane, soki oraz słone przekąski. Weganie oraz wegetarianie również znajdą coś dla siebie, tak samo jak i właściciele czworonogów oraz rodzice. Dodatkowo oferuję tygodnie tematyczne. W wybranym tygodniu w Biedronce możemy znaleźć produkty iberyjskie, azjatyckie, greckie, słowackie, włoskie i wiele, wiele innych produktów, które są charakterystyczne dla innych państw Europy i nie tylko. Dodatkowo chcę Was poinformować, że na tym kanale możecie znaleźć gazetki promocyjne innych sklepów. Na tym kanale znajdują się gazetki takich sklepów jak Intermarché, Netto, Kaufland, Lidl, Aldi, Hebe, Delikatesy Centrum, Dino, Stokrotka, Rossmann, Pepco oraz Kik. Więc zachęcam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych sklepów, które Wam wcześniej wymieniłam. Znajdziecie je oczywiście w playlistach. Każda playlista jest podpisana, więc jak macie ochotę, to zapraszam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych innych sklepów.
Mam nadzieję, że miło spędziliście czas oraz że gazetka promocyjna, którą zobaczyliście, pozwoli Wam zaoszczędzić trochę gotówki. Do następnego, pa!
Hej, witajcie w nowym filmie. Witam Was na kanale Dziennik Promocji. Cieszę się, że znów możemy zobaczyć się na tym kanale. W Polsce liczba sklepów wynosi około trzysta siedemdziesiąt tysięcy placówek. Możemy znaleźć nie tylko sklepy spożywcze, ale również sklepy specjalistyczne, markety budowlane, drogerie, dyskonty, hipermarkety, supermarkety i wiele innych. Każdy z tych sklepów kusi nas swoim asortymentem oraz prześcigają się one w różnego rodzaju promocjach, które zawierają w kolorowych, przejrzystych i przyjaznych dla oka gazetkach promocyjnych.
Gazetki promocyjne są zbiorem atrakcyjnych oraz konkurencyjnych ofert promocyjnych. Dziś chcę Wam pokazać jedną z takich gazetek. A dziś zajmiemy się siecią sklepów Znaleźć możemy produkty z wielu kategorii, takich jak artykuły spożywcze, kuchnia, dom i ogród, elektronika, warsztat i auto, sport, zdrowie, hobby i dziecko.
Lidl.
Promocją objęte jest wiele artykułów z wyżej wymienionych działów. Na promocji znaleźć możemy poszczególne produkty z grup, które wymieniłam wyżej. I tak mamy nabiał, taki jak mleko, masło, sery, jogurty, desery mleczne i inne przetwory mleczne, mięso oraz różnego rodzaju wędliny, ryby oraz ich różne wersje, mrożone w konserwach, w słoikach, słodycze. I tutaj oferta jest naprawdę bogata. Od czekolad po cukierki, aż po ciasta. Produkty mrożone od warzyw po ryby oraz dania gotowe, zarówno te mrożone w słoikach oraz różnego rodzaju konserwy. Promocja również obejmuje pieczywo, chleby, bułki, drożdżówki, pączki. Obejmuje również warzywa, owoce, produkty suche, czyli kasze, ryże, makarony, kawy, herbaty. Możemy również znaleźć na promocji produkty do prania, produkty higieniczne, takie jak szampony, mydła, płyny do kąpieli, pastę do zębów. Taniej również możemy kupić kwiaty, alkohole, słodkie napoje, napoje gazowane, soki oraz słone przekąski. Weganie oraz wegetarianie również znajdą coś dla siebie, tak samo jak i właściciele czworonogów oraz rodzice. Dodatkowo oferuję tygodnie tematyczne. W wybranym tygodniu w Biedronce możemy znaleźć produkty iberyjskie, azjatyckie, greckie, słowackie, włoskie i wiele, wiele innych produktów, które są charakterystyczne dla innych państw Europy i nie tylko. Dodatkowo chcę Was poinformować, że na tym kanale możecie znaleźć gazetki promocyjne innych sklepów. Na tym kanale znajdują się gazetki takich sklepów jak Intermarché, Netto, Kaufland, Lidl, Aldi, Hebe, Delikatesy Centrum, Dino, Stokrotka, Rossmann, Pepco oraz Kik. Więc zachęcam Was do obejrzenia gazetek promocyjnych sklepów, które Wam wcześniej wymieniłam. Znajdziecie je oczywiście w playlistach. Każda playlista